Witam wszystkich bardzo serdecznie. To, o czym ja chciałem mówić, to raczej taka wizja, jak ja widzę e, polskiego golfa, jakie mamy dobre strony, jakie mamy złe strony, co jest silnego w nas, co musimy poprawić. Ja to widzę w ten sposób, proszę Państwa. Może podzielimy to, żeby było łatwiej, na takie jakby dwa segmenty. Pierwsza sprawa to, myślę, warto porozmawiać o, mimo że tu pan prezes podkreślał, że to jest głównie zajmujący się sportem zawodowym, myślę, że jednak warto powiedzieć parę słów o sporcie amatorskim. I druga rzecz, no nie należy jednak pominąć sportu zawodowego. Jeżeli chodzi o sport amatorski, to wiadomo, no jest jedno podstawowe, podstawowy cel, o który musimy walczyć wszystko, czyli po prostu popularyzacja golfa w Polsce. To jest sport, który, można powiedzieć, jest jeszcze w stosunku do wielu innych krajów początkujący. Mamy dwa tysiące golfistów. Trzeba walczyć o to, żeby ich było na jak najwięcej. Jak, jak to zrobić? Proszę Państwa, no jest parę takich podstawowych punktów. Ja bym powiedział, że pierwszy podstawowy, który trzeba zrobić, to poprawić wizerunek golfa w Polsce. No nie wygląda on najlepiej. Ja myślę, że e, mamy takie dwa e, mity, które się utarły w naszym społeczeństwie i które bardzo... Że a w golfa zacznę grać, jak mi już będzie brakować sił na inne sporty. A drugi mit to golf to sport tak szemranych biznesmenów, kombinujących polityków, a może nawet mafiozów. Niestety te dwa mity działają w zupełnie różnych jakby sferach bardzo negatywnie.
Golf to wyzwanie wymagające skupienia, samozaparcia w pokonywaniu przeszkód. Golf wzbudza emocje, uczy pokory, ale też daje wiele radości, umacnia przyjaźnie, jest elegancki i relaksujący. Golf to piękne miejsca na całym świecie. I właśnie o tym piszemy już od dziesięciu lat. Golf. Twój sposób na życie.